Józek, chodź z nami, idziemy na miasto, nie pójdziemy dzisiaj do szkoły, kupimy fajki i zapalimy. Józek nie pali, więc się boi. Nie bój się, stary, nikt się nie dowie, szkoła się nawet nie pokapuje. Kupi się jakieś tanie wino, potem się na to gumę pożuje. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary.
Hej ty Marionek, chodź no tutaj, tutaj, mówi Andrzej, no to jak Marionek, idziemy na szlugi, zejdź stąd z bloku, co nie, bo w tym no swoim mieszkaniu w bloku to się chyba zakisisz, co nie, no to chodź tutaj, no to razem chodźmy sobie popalić papierosy, co nie, no to chodź tu ze mną, bo ja za twoje 5 dych, co je tobie wziąłem, to jak kupiłem te no szlugi, co nie, no to jak Marionek, chodź tu do mnie, popalimy sobie papierosy razem, co nie Marionek, no to ten tego tutaj zejdź, co nie, no to okej.
No to dobra, co nie, chodź tutaj Marionek, tutaj jest twoja mamusia, chodź tam na dół, bo kolega cię woła, co nie, no to jak idź tam na dół do swojego kolegi, bo on poszedł tobie kupić te no papierowe lizaki, co je tak bardzo lubisz, co nie Marionek, nie śpij teraz po tym no ciężkim dniu pracy na budowie, tylko idź tam do swojego kumpla i idź tam do niego sobie zjeść te no lizaczki, co nie Marionek, no to jak? Idziesz tam do nich czy nie, no mi to ten tego teraz powiedz, co nie, no to okej.
No to dobra mamusiu, co nie, no to ten tego, no to teraz dobra, co nie mamo, no to ja już tam idę teraz, no ten tego do tego, no Andrzeja, co nie, no to ja już tam do niego tam no idę, co nie, no to jak to będzie, no to niech tak to będzie, co nie, no to idę tam już do mojego kolegi, co nie, no to już tam do niego idę mamo, co nie, no to niech tak to będzie, co nie, no to okej, już tam idę, no to okej.
No to dobra i właśnie tak Marionek poszedł do Andrzeja, by razem sobie poszli na papierosy, co nie, i właśnie tak oni dwaj obaj poszli po te no papierosy, co nie, no to jak to będzie, no to niech tak to będzie, co nie, no to dobra, no to ten tego, no to może teraz będzie koniec gadania, a ja już wam pokażę ten no co robią Marionek i Andrzej na ławce pod blokiem, co nie, no to koniec teraz gadania, idę już wam to teraz pokazać, co nie, no to okej, no to okej.
No to dobra Marionek, no to jak wam się tobie podoba ten no tutaj bycie co nie i te palenie papierochów, no jak ci się to teraz podoba co nie, no mi ten tego mi to teraz powiedz co nie, no to jak Marionek palimy papierochy dalej czy nie, no mi ten tego mi to teraz powiedz co nie Marionek, no to jak, no to niech tak to będzie co nie, no to palimy sobie najpierw papierochy, a później zioło co nie Marionek, no. To niech tak to będzie co nie, no to okej. No to dobra, niech tak to będzie co nie, no to okej mój kumplu, popalmy sobie papierosy, co nie, no to jak, no to ten tego, no to okej, co nie, popalmy sobie papierosy dalej, dobra, no to co tam, no to dobra, co nie, no to jak, no to tam już tam chodźmy co nie popalić sobie dalej te papierochy co nie, no to później spróbujmy zioło co nie mój kumplu, no to później spróbujmy zioła co nie, no to niech tak to będzie co nie, no to okej, no to okej.
No to dobra, co nie, no to dobra i właśnie tak dwóch najlepszych kumpli poszli sobie ten no iść popalić papierochy, co nie, i właśnie tak to było, co nie. Ale dobra, no to na razie ten tego, no to tyle w tym odcinku, no to do widzenia, papa, cześć, no to do następnego odcinka, co nie, no to jak, no to papa, cześć. Do następnego odcinka, co nie, no to papa, cześć, do następnego, no to papa, no to elo.